Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. No jestem sam, bez Magdaleny. Jest godzina, nie wiem dokładnie, ale coś po 11 z minutami. Umówiłem się z Waldemarem. Tutaj, w tym oto lokalu ma podjechać. Chyba już jest. Widzę jego motor. I muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że bez Magdaleny czuję się jak pływające mięso w oceanie, a wokół mnie pływa pełno rekinów, kochani. Normalnie tak zaczepiają ciebie te kobiety, że to jest straszne aż normalnie. Normalnie człowiek boi się, że zatonie. Jeszcze sobie z domu kawałek marchewki wziąłem, moi drodzy, bo jestem na diecie. W ogóle bida, nędza i tak naprawdę odżywiam się marchewkami, brukwią i tymi takimi różnymi sprawami.
To tak jak ja.
No tak jak Waldi, jest tu nasz Waldi kochany. Słuchajcie, jest taka sprawa, ja jestem w tym lokalu, to prawda, ale tylko dlatego, że mnie Waldi zaprosił, bo mnie nie stać po prostu nawet na piwo. Tylko na marchewki, kochani. Także zobaczymy, co dzisiaj się będzie dalej toczyło, nie Waldi? Myślę, że będzie wesoło i kolorowo. No. Nie ma jak darmowe orzeszki.
<laughs> Idziemy w ślady.
Ja poproszę o drugą porcję dla mnie.
Tam jest na tamtym stole.
<laughs>
Idziemy w ślady.
O! Cóż za piękne rekiny.
No ja właśnie, moi drodzy, idę sobie, idziemy z Magdaleną na spacerek, a tak do miasta się przejdziemy dla zdrowotności. Dzisiaj dopiero idziemy tak późno, bo naprawdę dzisiaj było bardzo, bardzo, bardzo gorąco. Także teraz już jest przyjemniej, słoneczko zachodzi. No pewnie jak dojdziemy do miasta, to już będzie szaro i będzie jeszcze lepiej. O, nie Madziu? Ładne palmy.
A dzisiaj jest otwarcie tego sklepu.
Proszę, nie zauważyłem. Już kostka zrobiona, ale zupełnie inaczej wygląda budynek. Proszę. Thank you. Takie słodkości są. Dobre, dobre. I have. <laughs> Is this? A, takie mięciutkie to jest.
Hello, sir.
A.
Madziu, zobacz takie coś. Nie, nie.
Co?
No tak, no, bo to jest na podstawie. Czyli same takie słodkości to są.
Tak, ale takie niby rybne, niby takie.
Mhm. Ja myślałem, że to jakieś owoce są. W szóstce.
Chcesz posmakować tego?
Spoko. Pokaż. O. Idziemy, dziwne smaku. Muszę wam pokazać jeepa prawdziwego. Proszę. Też automat. Tam był bez automatu. No to właśnie jesteśmy już na mieście. Dotarliśmy. No jak już jesteśmy, Magdalena, na tym mieście, to teraz co będziemy robić na tym mieście?
Nie wiem,
Robimy kółko i do domu, nie?
nie wiem, zobaczymy.
Spacerek. Czy pójdziemy aż do rzeki, takie duże kółko. Powiedz, Madziu, powiedz mi, czemu jak się nagrywa, to tak wolno czas leci?
Nie wiem.
Dopiero minutkę, czaisz? No to właśnie jesteśmy już na mieście. Dotarliśmy.
No jak już jesteśmy, Magdalena, na tym mieście, to teraz co będziemy robić na tym mieście?
Nie wiem, daj.
Robimy kółko i do domu, nie?
Nie wiem, zobaczymy.
Spacerek. Czy pójdziemy aż do rzeki, takie duże kółko. Powiedz, Madziu, powiedz mi, czemu jak się nagrywa, to tak wolno czas leci?
Proszę?
<laughs> Dopiero minutkę, cześć.
Nie wiem.
No, widzę, że trochę się tam zaczyna być tłoczno. Wieczór się zrobił. Minęła zaledwie godzina, jak sobie chodzimy po mieście. I ludzie się pojawili. A wydawało się, że tak puściutko było. Malutko ludzi, moi drodzy. <laughs> Widzicie, kochani, jak to ludzie się pchają. Mają parcie na szkło. Bo Grill Market się zmienił.
No patrz. Ładnie zrobili.
No ładnie, ładnie. Tylko żeby klienci jeszcze tam byli, nie? To byłoby dobrze. Miasto wieczorową porą. Proszę Państwa. Jak wieloryb jakiś. Walej.
<laughs> Oki.